Wiem, jak umrzemy najwyżej. Stój tu, stój w miejscu, stój w miejscu.
Dobra. Co tam masz?
Zobaczymy, jak to przeżyje.
No nie ty.
O kurwa, ej! Dobra, dobrze, że się odsunąłem. No i wypadło na ciebie, każdy dostał to, co dostał.
A, ja łopatę mam brać. Dobra, chodźcie.
Myślę, że to może pierdolone. Czekaj, daj mi...
Panie, chodź, kurwa.
O kurwa. Chodź.
Prawo akurat światła, kurwa, nie ma, nie?
Mam latarkę. O, i temki są. Taco Bell.
Dobra. W jakąś chyba stronę poszedł, kurwa. Chodź z tym, kurwa, światłem tu.
Tutaj?
O kurwa, co to było?
A nie, nic nie ma, nic nie ma, to drzwi ja, to drzwi, to drzwi
Co to było?
Ty cicho?
ja otworzyłem.
Dobra.
Co?
Przestraszyłeś mnie.
Stres. So stressful.
O, tu jest jakiś magazyn.
O, tu coś.
Starkowa, magazyn. Separacja Tarkowa. Dobra. Uważaj, bo spadniesz chyba dziadku. Tam spadniesz.
Właśnie się boję, kurwa, nie?
Właśnie się boję.
Ty.
Chodź tu.
Gdzie ty?
Tu jest jakiś, tu jest jakieś dziwne coś, nie?
Co?
Co to znaczy coś? A tu jest ten, tu jest ten oznakiem, jest? O. Jest ten, jest
O, znak jest.
Znak.
re, radiator. Ty powiedziałeś ostatnio, radiator to jest generator na odcinku.
Dobra, to pójść. Albo te, czy teraz?
A chodź fire exit, może znajdziemy gdzieś niedaleko.
Bierzemy to i spierdalamy?
To czekaj, może to jest fire exit gdzieś ten.
No to poszukałem, dobra.
Jest bardzo daleko, jest wyjście samo w sobie.
No wiem, ja wiem.
Chyba został zjedzony.
E, co to? Dobra, przestraszyłem się.
Dobra, Fire Exit szukaj, kurwa.
Mi się latarka kończy, latarka mi się kończy. Tu może być, chodźcie tu, chodźcie tu.
No wyłącz, wyłącz. Tam, ale nie tam.
Nie, tu byliśmy, dobra, tu byliśmy.
Bo to jest prąd. Oczywiście. To tędy czy tędy?
Czy tędy idziemy? Tędy.
O, tu jest znak kolejny.
Tu jest światło, mogę światło wyłączyć.
Nie, nie wyłącz światła, po chuj.
Tu coś jest? Może tu?
To...
Nie, tam nie. O.
Co jest?
Chodź, chodź tu do mnie, kurwa.
Tam coś jest. Czekajcie.
Coś drzwi otworzyło?
E, mam potwór jakiegoś, mam jakiegoś potwora przy mnie.
Coś drzwi otworzyło?
No coś po, ma, mam pode mną potwora jakiegoś, kurwa.
Idziemy.
Pod tobą?
No, kurwa, tu przy mnie.
Coś tam drzwi otworzyło, z drugiej, z drugiej strony coś drzwi otworzyło właśnie.
Jakiś...
Kurwa, boję się. Czekaj.
To było tu, tu gdzie światło, kurwa, pełzał taki, kurwa. Ja nie wiem, co to było.
Szybko, bo mało latarki zostało.
Tu jest, tu jest, tu jest, po lewo był. Gonię skurwiela.
O jest, no jest ten.
A to jest ten, krykiet, dobra.
A, dobra, to robak. Dobra, chodźmy, kurwa, po ten generator. Ja nie wiem, gdzie to było. Tu w lewo chyba jakoś, nie?
Tu w lewo, no. Ty!
Ej, robak.
O.
<laughs> Fajnie mówiłeś.
Dobra, gdzie był kurwa ten generator?
Tutaj.
Tu w lewo jakoś, w lewo, w lewo.
Szybko biegnie, spierdala.
A to bierz, to, to weź to, bo ja mam kurwa trzy łopaty na sobie, ja mam pięćdziesiąt sześć kurwa tego.
O. Co?
<laughs> Biegać nie mogę prawie, no.
Co za...
Co to? A, bo wyście ten wzięli, dobra.
No to ten?
Mam jeszcze troszkę latarki zostało. Tu chyba. O!
To nie, nie.
Robal!
Robal, robal. Zbejtuj go, to jak uderzę.
A gdzie on kurwa? A nie, tu my... To czy my na górę musimy, tak?
U góry.
Tędy nie.
Tak?
Musimy? Nie.
No tak, z góry my...
Co?
Nie, to nic nie ma.
Nie.
Ja nie wiem.
No tu na pewno nie, ja już latarki. Chuj, wie.
O! Pomocy, pomoc, biję, biję.
No, no kurwa nie biegaj, dobra.
Kamil?
Ja nie widzę go.
Znowu kurwa ja.
Gdzie on kurwa?
Nie wiem, nie widzę go. My w lewo jakoś musimy iść, nie?
Dobra,
Tędy i tu w lewo mi się wydaje.
Co to? A, zawór.
Gdzie jest lewo?
Zawór, zawór.
Kurwa, no nie wi...
Tu, tu.
O, tu rob... A, to co ten robal?
Tutaj?
O, tu, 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 no tędy.
Halo?
Tędy?
Tu?
Tak, tędy.
Tutaj? O, może tu?
Tak, tędy, tędy, tędy.
Gdzie teraz, prawo czy lewo? To jest otwarte.
O!
O, to coś jest. No
Nie, dobra.
Teraz się bije.
straszny ten robak. Pomoc, pomóżcie mi, straszny.
Nie, światło się nie świeci, ja nie wiem gdzie co jest, <laughs> kurwa, no.
No też.
O!
Co?
Nie masz tak, ale się boję teraz, jak biegać.
Ty, no nie da się.
Chodź za nami, chodź za nami.
Nie wiem.
To jest trident.
O.
Nie, to są, nie, to nie jest Fidel.
Boję się tego robala. Weźcie go ode mnie, kurwa!
O, nie wiem, coś lata, coś lata.
Ale ja nie wiem, co się dzieje.
Pomóżcie mi, na pewno!
Nie. A nic nie widzę. Zabiłem kogoś? Oj, pomóż, pomóż.
Zabiłeś nas obu powaliło, nie?
Zabiłeś nas obu.
A serio?
Ja przeżyłem, zdjąłeś robala, mi że się jebnął dwa razy i zdechłem, potem Kamila żeś dobił. Ja się boję tych psów, bo tu czasem psów się tak respią.
Nie no, dynia nam kurwa przejście blokuje, nie?
Pożeracz światów, co ty wpierdalasz teraz, ty Ovelion?
Pieprzy.
Pożeracz światów, z Armadą. Ale dzisiaj nie ma właśnie chrupsy, więc jest G G.
Czemu kurwa nie blokuje nam przejście do chuja?
Biblioteki z tego co pamiętam.
Mmm.
Może by ta dziewczyna... Ty bardzo lubi bibliotekę z tego co pamiętam, Kamila, co nie?
Ja lubię, ja lubię, ja lubię.
Ja nie lubię biblioteki. Kurwa, nienawidzę tego miejsca, no ja pierdolę, to jest tak straszne.
No, no nie. A spamisz prawym? Żeby sobie oświetlać trochę?
Ale to chuja to zmienia, jak mi tu na mordę wyskoczy jakiś śmieć.
No właśnie na tej mapie dużo właśnie daje to.
No światło.
Dobra, to jest tak ciemno, że ja tu nie podchodzę, kurwa, nie?
O, mam znak, mam znak. O, a nie, tu drzwi nie.
Gdzieś?
O, tu.
Nie. Chyba Aureliana?
Gdzie pobiegłeś?
Na górę jestem, boję się jednak.
Dobra. Dobra, to ty biegasz, kurwa, to jest tak straszne.
No to nieźle. No mówię, tutaj te dźwięki biegania jest.
Dobra, jednak zmniejszyłem trochę gam.
Skąd ty masz znak?
No znalazłem.
Znalazł.
Co z Co?
Dobra, nic tu nie ma.
Czekaj, gdzie są pokoje?
Jeszcze jedne drzwi, jedne drzwi są jeszcze tu, za, za tym.
Kurwa, jak wolno...
Chodźcie tu. No to nie jest śmieszne.
A czekaj, bo, bo mam coś.
O.
Okej. Mam.
Cicho, cicho, cicho.
O kurwa.
Co to?
Co to jest? Ja się boję, ja się boję.
Ale co, gdzie? Gracjan? On...
Nie słyszysz tego?
No słyszę właśnie.
Kurwa, ja się boję.
Sklep zamknął drzwi.
Albo go zabijamy. Chociaż nie wiem, czy dam radę.
Ta, sam ciebie, ciebie zabiję prędzej niż... No. Kurwa, sprint. O! Czajnik. I silnik.
Dobra, tyle nam wystarczy.
O kurwa, to...
Kurwa.
Po co ty drzwi otworzyłeś drugi raz? Kurwa, dostałem przy ciebie.
Bo chciałem je zamknąć, kurwa, debilu.
A ja je zamknąłem. Niemiecki działko we mnie.
Dobra.
A tego się nie słyszał?
On jest głuchy.
Coś, coś chodzi. Co?
Cicho, cicho.
Idzie.
O kurwa, idzie tu.
Dobra, nie widział nas. Chodźcie tędy. Nie musicie kucać.
I tak będę kucał, bo się boję.
Nie, czekaj, bo nas zobaczy. Nie, wracajcie, wracajcie. Gdzie jest? Co? Gdzie co? O kurwa!
Ja pierdolę, no nieźle, nie?
Jeszcze za nami. Patrzcie ktoś na niego, bo tu jest robot. Dobra.
Patrz się. Się patrzy na niego, ja się na niego patrzę.
Ale to... Ty, on lata...
Czemu on bije?
Ej, czemu on...
Patrzcie na niego, patrzcie na niego!
Zabij go! Patrzę się na niego, zabij tego kurwę, zabij go, zabij go, nie mnie!
No, no ale odejdź, kur... Nie da się, on lata cały czas, no ja go...
On podchodzi!
Patrzcie na niego.
Gracjan, żyjesz?
Ale ja, ja go zabiję.
Czemu go zabiłem?
Ale no jak latał, ja nie wiem, ile to bije.
To jest ten dwunóg, kurwa!
Dobra, co teraz? Eee...
Spróbuj go napierdolić z łopaty.
No dobra.
Dwunóg nas zauważył, umieramy.
Ej chuj. Dopiero... Oj, kurwa.
Ovelion, znowu mnie zabiłeś.
No ale ja nie, jak to lata, to la, przelatuje przez ciebie, to zadawało ci dipsa czy nie?
Tu jest drugi, tu jest drugi. Dobra, ja się boję, panowie. Dobra, skręć mi kark, kurwa, chuj mi.
A właśnie, na tego, na tego dwunek...
Tego, tego nie przeżył, bo kurwa dwa dwunogi tam były.
Dobra, ale to damy radę, no w jeden dzień sto trzydzieści to na odcinku.
O kurde, wypadłem.
Aha.
Aha.
Tylko i też, sto trzydzieści nam wystarczy, to ile? Dwa itemki, trzy.
Trzy, cztery w sumie. Z, bo, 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 <gasps> z leżakiem.
A, no dobra, może trzeba save zagrać.
No to tu możemy...
Oby to... O kurwa, ile drzwi.
Dobra, fabryka. No to kurwa mecz.
Dobra, i tak możemy się... Nikt nie ma łopaty.
Nie, nie możemy się rozdzielić, nie ma chuja, nie, ja się nie rozdzielam.
Czemu? Ale co to da?
Ja się
I tak nie ma
Tu
boję, kurwa.
łopaty.
mam coś.
<laughs> Coś znalazł.
Koleśnik.
No jeszcze
Co?
Jest.
jeden duży, jeden duży item albo dwa małe.
Ile? Cio?
Dobra, chodźcie.
Turet.
O kurwa, tu jest turet, nie?
Skoczyłem go. Pomocy.
On się skręci. Dobra.
Uciekamy chyba.
Idziemy?
To oczywiście piwo, kurwa. Dobra, uciekamy, mamy...
Wejdź to piwo, ja nie piję.
Ciężko. No dobra, dawaj.
No ty kurwa.
Ukradł ci.
Ja nie odmówię, nie?
Aha, to nie, to był opróżni kosz. Co za brudas, nie wierzę. No nie wierzę. O nie, jest pogoda.
No właśnie.
Nie, czekaj.
Coś ty
Co?
Coś,
wybrał.
To działa.
On nie wybrałeś księżyca.
coś ty wybrał, kurwa.
Musiałeś sprzedać.
A tu jak trzeba... No to nie ma sensu to kurwa.
No myślałem, że wiesz. No i tak już przegraliśmy.
No i chuj, coś to odjebał, kurwa.
Co jest?
Ja to się kurwa, no.
<laughs>
Krzyżkalina. No tak, ty wiewiórko jebana.
Chcemy skakać?
Nie wiem.
Nie, chodźcie na dół, chodźcie na dół może najpierw.
On już skoczył, dobra.
Ty, pa jaki magazyn, kurwa. W którym kurwa nic nie ma.
<laughs> A, no to fajnie.
No bo to jest to wyjście nasze chyba, nie?
Nie, bo tam drzwi zamknięte.
No zamknięte drzwi. Ty, no i chuj się zgubiliśmy już. No.
Chodźcie tam, bo tam może Fire Exit będzie. Ty. Może, nie wiem.
No.
Gracjan? Dobra, tędy.
No po prawo jest, coś pierdoli.
Gdzie jesteście?
Tu, halo, halo.
Halo, halo, za drzwiami?
Nie, a to są drzwi?
Halo.
Dobra, to jest para, ja się boję, kurwa.
Jak tu wyjść teraz?
Ja nie wiem, tutaj coś się dzieje, kurwa.
Nie no, my musieli tu. Nie no, my tu skoczyli.
Nie, tak, my, my tędy skoczyliśmy.
Tu, no, no to tu musimy gdzieś.
A on jest teraz w prawo. Nie, no tam jest wyjście, za nami, za nami jest wyjście.
Ale żeś... Jak? Za nami?
No tak, kurwa, zobacz, skacz i tam jest wyjście normalnie, pa. Idźmy w drugą stronę może, no to chodź już tam.
Dobra. To nie jest parkour, nie lubię tych parkurów.
A!
A!
<laughs> Co on zrobił? To nie moja wina.
Bo ja też nie. Kamilo, co się stało, Kamilo?
Kurwa, stamina mi się skończyła, jak byłem na krawędzi, nie?
A.
Jest ten czar...
No ja widziałem to światło.
To do kogo, kara... do kogo karabin strzelał?
A co, o co chodzi?
O kurwa, ty. Może, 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 on, może on strzela do tych tych stworów.
Karabin, to jest karabin? Do czarnego.
No.
A co, jesteś tam, czy co?
Nie wchodź, te, te, tam jest ten czarny skręcacz karku, kurwa.
O
I tak
Właściwie tam.
kurwa, no ale co?
nie przejdziemy dalej, bo jedyne drzwi są zaminowane.
On kampi na wyjściu, niemożliwe chyba.
I jedyne drzwi są, kurwa, zaminowane.
Dobra, to zobaczę.
Nie da rady tu przejść.
Nie, a, ale... A to...
Mapnie. Tam, gdzie są miny, był ten chłop. O kurwa, on otworzył drzwi, on tu gdzieś może być, on tu gdzieś może być.
Ale on nie kampi przy wyjściu, on musisz... On ci ma plecy.
Ale był, kurwa, za tymi drzwiami.
No tak, ale on...
No mówię, kurwa, nie przejdziemy, nie? Tego całego.
Może Fire Exit, Fire Exit jakiś.
Fire Exit mamy na górze.
A, właśnie, no.
Trzeba go znaleźć.
To jest błoto.
To jest Fire Exit.
Kurwa.
O kurwa, ale jaja. Chodźcie w jednym miejscu może.
Jak jest ten czarny na tej mapie, to trzeba się rozglądać. Da się...
Tam coś leży.
O, czy...
Nie, nie trąb, nie trąb, nie trąb, nie trąb.
Trąbnąć?
O, i skręcił mu. A, dobra.
Nie, <laughs> skręcił mu kark.
Maska tarka nie ma.
Weź piwo, Kamilu, nie masz latarki.
Dropnij. Gdzie jest?
No to leżę.
Gdzie jest?
Latarka mi skoczyła, nara.
Jeszcze trochę mam.
Dobra, ale tam już nic nie ma, kurwa. Tu będzie ten chuj.
Już myślę, że zginęliście, tak długo chodziliście.
Wzięliście wszystko?
Tak, mam trzy itemy, wszystkie. Ja pierdolę, debilu.
Nie!
Aha.
Aha.
Co to jest?
Co to jest za lizard?
On taką mgłę robi, on chuja robi.
A nie, on nie bije, on nie bije, on się boi nas. Uciekł. Śrubka. Weź to śrubka.
Biorę.
O, jest ten, idzie.
Tam jest ten, kurwa.
To jest Fire Exit jak coś?
Co jest?
Fire Exit. Wyjście ewakuacyjne tak zwane.
Okej, no. Nie, bo to jest ten sam, to jest to samo, to jest to samo.
Co finalnie? Byliśmy kółko. To byliśmy, no właśnie.
A co?
Co to się to?
Co?
O, słyszałem.
Tak, słyszałem.
O kurwa!
O, kurwa!
A to ten typ chyba.
Co ten typ?
Który?
Się wystraszy.
Co on robi?
Nie wiem, chuj wie co on robi.
Spadł?
On taką mgłę robi.
On spadł.
No to czemu nie robi?
Spadł? Nie no, przeszedł, kurwa,
No
Tak mi się
no
przecież.
wydaje.
No co ty gadasz, że kurwa spadł?
Aha, to, nie, to niezły. Tak wygląda, jakby on spadł finalnie. To niezły leszcz.
Leszcz jakiś boi się.
Dobra. Idę do Fire Exitu, nara.
Dobra, powodzenia.
Dobra, mamy.
Jak gdzie kurwa Gracjan se poszedł? A on se w środku jest.
Swoje exitem chyba wyjdę, czy nie? A, w środku jest.
Mhm.
Ty, czekaj.
Chyba, chyba nie.
Wystraszę go. Szybko, szybko, szybko.
Po, potwór go jakiś goni.
O, wystraszyłem go. <laughs> Zatrzymał się i nie wie co.
Nie, przy Fire Exicie jest chyba teraz. Mi się wydaje.
Pan on coś usłyszał i się boi. Chyba.
Halo?
Halo? No.
No halo?
Halo?
Gdzie ty byłeś?
Przy Fire Exit nagle jakieś trzy różne stwory na mnie wyskoczyły.
Co?
No. Ciekawe to.
Ale na dworze czy w środku?
Nie, w środku.
A co to za stwory?
Nie wiem, nie spodziewałem się tego, nie widziałem, w grze utknąłem, w mgłę, w mgle utknąłem.
Aha!
Wariowana noc, poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią.
I feel my heart broken.
Wow!